Cześć, tu matix, a to kolejny odcinek z Gothic 2 z życia złodzieja. W ostatnim odcinku skończyłem tą moją przygodę z Henrym, no i z jego zniknięciem, a w tym odcinku można zacząć od czego, no? Więc tak, punktów nauki mam 17, siła mam 28. Mogę się nauczyć trochę zręczności, żeby móc lepiej okradać. No i warto byłoby może powalczyć na arenie trochę.
Bring mir.
Ja, die Zeiten sind hart. Wenn ich einen Schatz wie Fergus finden würde, wäre ich schon zufrieden.
Oj, tej jedynki nie chciałem już, ale dobra, niech będzie.
Sehr gut.
Fergus hat einen Schatz gefunden.
Ile mam? Mam 6 punktów nauki. A, dobra, to ten jeden punkt jeszcze wydam, żeby mieć 5, równe 5. No i jedziemy. Teraz już będę mógł więcej ludzi okradać. A teraz chciałbym zacząć od jakiejś walki na arenie, bo dawno nie było takiej, można by spróbować. Kto jest następny? Jest Ortolf. Od 6 do 10. To... Oj, za późno już. To się prześpię do rana. Kamilo, czemu nie?
Was machst du hier?
Ich mache nichts, czyli nic nie robię.
Was machst
No i już 8 akurat.
Na bitte, geht doch.
No i jak Brogana pokonam, to go od razu zaszantażuję. To jest odcinek 9, więc na czwóreczkę zapisuję. No i lecimy. Brogan jest pokonany, chce moją nagrodę. Nieźle, chłopcze, proszę o to pierścień. Następna walka będzie ci kosztować 150 sztuk złota. Za wygraną będziesz mógł otrzymać złoto albo łuk, wybierzesz sobie. To ja myślę, że to pierścień magiczny. Dobra, no założę. Będziemy robić sobie symulację. Będę brał to i to, zobaczymy, co się bardziej opłaca. Tak, jestem gotów do kolejnej walki. Dobra, daj mi złoto i możesz zaczynać. O, proszę o to ona. Kto jest moim przeciwnikiem? Twoim przeciwnikiem jest Ortolf, zdecydowanie najtrudniejszy przeciwnik do tej pory, a teraz ci coś powiem. Chłopak jest wprawdzie myśliwym, ale niesamowite, co mają w sobie te typy z północy. Przygotuj się dobrze, mój przyjaciel. Walka zaczyna się, jak zawsze, za 5 minut. Ciekawe, czy to jest rzeczywiście 5 minut. Jest 8:15. No i czekamy na Ortolfa. Już raz się z nim próbowałem bić, ale słabo to wyszło. Może teraz będzie lepiej. Zobaczymy za chwilę. No rzeczywiście to może być 5 minut. Jest.
No, prawie się spóźniłeś, Ortolf, lecimy.
Nun kann ich dir endlich zeigen, was es mit dem nordischen Kampfgeist auf sich hat.
Na dann bin ich aber mal gespannt.
Kampfgeist.
Ah! Zeig's ihm!
O kurde.
Hau drauf!
On już dobrze walczy, no.
Mach ihn fertig!
Ja mu coś krytyki coś mu nie chcą wchodzić.
Zeig's ihm! Hau drauf!
Jakiś krytyk by się przydał.
Hau drauf! Hau drauf!
Dobra, zapiszę, bo... No idzie... On mi też mało obrażeń zadaje, ale mam dużo życia, no.
Hau drauf! Hau drauf! Mach ihn fertig!
O, teraz ładnie poszło, to muszę zapisać.
Zeig's ihm! Mach ihn fertig!
No już połóweczka. No, nie jest tak trudno.
Hau drauf!
Bo mogę też dużo błędów popełnić i nie ginę przy tym.
Mach ihn fertig!
A w kilku walkach tak było, że wystarczyły dwa błędy albo nawet jeden i już ginąłem.
Hau drauf! Mach ihn fertig!
Dobra, może być.
Zeig's ihm! Mach ihn fertig! Zeig's ihm! Mach ihn fertig! Mach ihn fertig!
No, dziabnął mnie.
Mach ihn fertig! Mach ihn fertig! Hau drauf! Mach ihn fertig! Nicht schlecht.
Udało się. Akurat krytyk poszedł na koniec, super. Nie będę mu nic zabierał, oczywiście.
Oh Mann, mein Kopf.
O. O nie, on się teraz uzdrowi, tego muszę szybko zaszantażować.
Du hast ja einen ordentlichen Bums, mein Junge. Aus dir hätte man einen echten Nordmann machen können. Meinen Respekt hast du dir jedenfalls verdient.
Ich kenne deine Position auf Adrians Kämpferliste und bin geneigt, diese Liste öffentlich zu machen. Was ist dir das kleine Geheimnis um deine Position wert?
Wenn du mir nicht schon einmal bewiesen hättest, dass du besser im Kampf als ich bist, würde ich dir jetzt volles Pfund aufs Maul geben.
Und jetzt?
Was soll schon sein? Verrate doch jeden hier meinen Platz auf der Liste. Ist mir doch egal. Ich halte nichts von dieser Geheimnistuerei. So wird einem guten Krieger doch nie die Ehre zuteil, die er verdient. Mal abgesehen davon, du wirst der Letzte gewesen sein, gegen den ich verloren habe. Ich kann jeden dieser Weicheier hier schlagen.
Auf Adrians Arena-Zettel steht auch Brogans Name drauf. Und er ist ganz scharf auf diese Liste.
Ha, das ist die perfekte Gelegenheit. Ich muss diese Liste unbedingt haben. Wenn du mit mir tauschst, kannst du sogar wählen, was du dafür haben willst.
Das ist Musik in meinen Ohren. Was gibt es zur Auswahl?
Entweder du nimmst dieses Wolfsmesser oder dieses Amulett der Lebenskraft.
Nie interesuje mnie to.
Ich denke, ich behalte die Liste lieber. Vielleicht male ich ein Bild auf die Rückseite.
Oh Mann, du machst mich fertig. Hier, warte. Auf meiner Reise in den Süden hatte ich immer ein Kunstschwert dabei. Das gebe ich dir. Mein allerletztes.
Dobra.
Na, wenn das so ist, werden wir uns doch einig. Hier.
Sehr gut. Dieser Deal ist der Wahnsinn. Aber was soll's. Hauptsache, ich kann Brogan eins auswischen.
Zaraz zobaczymy, czy to mi się opłacało w ogóle. Oj, nie opłacało się. Nie wiem, który on mi miecz dał, chyba ten straży. No ale coś... Nie opłacało mi się to w ogóle. Ja muszę wczytać grę, no i inaczej postąpić. Zatrzymam sobie tą listę. No i zobaczymy, kto tam jeszcze jest potem. Niech on się uzdrowi, tak nie będę z nim walczył. Jeszcze jest... Aha, jest ja i już kapitan Gerard. No to dobra, zostawię sobie tą listę, no a w sumie nie jest mi to potrzebne, co on mi tam dał.
Ich habe ein Schwert auf dem Feld gefunden. Es ist zwar total verrostet, aber man kann auch eine eingravierte Nummer erkennen. Hier, wirf mal einen Blick drauf.
So, eine Nummer also. Solche Nummern verwendet man in der Regel, wenn man größere Mengen des gleichen Modells liefert, um den Überblick zu behalten. Eine Waffenlieferung weist natürlich auf Brogan hin. Aber der hat doch eigentlich Hunger. Also warum sollte er von irgendwo außerhalb Waffen beziehen?
Sehr merkwürdig. Aber könnte das Schwert nicht einfach so schon eine Weile dort liegen?
Nein, das bezweifle ich. Wenn es schon länger dort liegen würde, hätte Henry es sicher auch schon gefunden. Immerhin arbeitet er fast jeden Tag dort. Wahrscheinlich wäre dieser Idiot sogar einfach hineingetreten <laughs> und hätte sich den Fuß abgeschnitten.
Und innerhalb von einer Woche verrostet es so sehr? Da muss es aber ein sehr billiges Material sein.
Du bist verdammt scharfsinnig, Bursche. Selbst bei dem beschissensten Stahl sollte es nach einer Woche nicht derart durchgerostet sein. Da hast du recht. Wenn du mich fragst, sieht das eher nach einer unsachgemäßen Lagerung aus.
Richtig. Schließlich lagert niemand eine Kiste voller Waffen im Wasser.
Das stimmt.
Aber so blöd müssten sie ja gar nicht sein. Es reicht, wenn die Waffen irgendwo gelagert werden, wo viel Wasser in der Luft ist. Eine hohe Luftfeuchtigkeit, feiner Wasserdampf oder spritzende Gischt, irgend so etwas halt. Wenn dir eine solche Stelle hier in der Gegend einfällt, solltest du dort einmal nachsehen. Das Schwert behalte ich erst einmal.
Ich habe auch noch einen Zettel auf dem Feld gefunden. Allerdings ist die Tinte völlig vom Regen verwaschen. Man erkennt nur noch ein A in der Unterschrift.
Brogan, dieser Mistkerl, ich wusste es. Aber ein A beweist leider noch gar nichts.
Das stimmt. Hier haben sehr viele Leute ein A im Namen. Ich denke nochmal über die Sache nach, lege mich auf einen Verdächtigen fest und spreche ihn dann auf die Sache an. Kein Interesse.
No nie no.
Dann verpiss dich und nimm dein
I co ty tu jeszcze masz? Właśnie, teraz też jest ważna decyzja do podjęcia. Tam... Pokonałem Ortolfa, daj mi wygraną. W porządku, chcesz złoto czy łuk? Daj mi łuk. Proszę bardzo, z asortymentu Ortolfa powinieneś jeszcze trochę popracować nad aforyzmami, a niezbyt ci wychodzą. Następna walka będzie ci kosztować 200 sztuk złota. Niedługo zabraknie mi zawodników. Co to za łuk? Łuk myśliwski. Zostawię sobie ten łuk. Myślę, że opłaca mi się to. Nie wiem ile złota pewnie bym dostał, no tyle ile zapłaciłem, czyli 150. Wiadomo, no to dostałbym 300, ale wcześniej zapłaciłem 150, czyli ostatecznie bym miał plus 150. A u Ortolfa taki łuk myśliwski to ile kosztuje? 400. Aha, no tak, no bo tu, w Gothicu 3 to jest trochę inaczej zrobione, bo tam te, no... Tam wartość już jest zaniżona do tej ceny, którą handlarze by zaoferowali. Ale dobra, został jeden przeciwnik. Myślę, że można by go teraz już pokonać. Kapitan Gerard. A nie, teraz ja. Co ze sobą mam walczyć? Bo on powiedział, że 200 sztuk, a nie 350.
Nämlich an die Tochter des Bürgermeisters
Idę teraz oczywiście do Jaspera, żeby się nauczyć trochę zręczności.
Mattia? Ach du Scheiße. Hab mich schon gewundert, warum mein Gesicht so weh tut.
Ile ja mam teraz? Jeszcze dwa. Tylko żeby się jakiś próg nie zrobił.
Jasper hat nämlich auch gesagt, dass du ordentlich eine geknallt bekommen hast.
Ale nie ma jeszcze progu na razie. To lecimy. Mam łuk taki fajny już.
Oh Mann, sowas lasse ich mir eigentlich.
Mam jeszcze dwa punkty nauki, a to sobie wydam na siłę, co tam.
Aber in meinem Zustand?
Bring.
<laughs> Ja, dir wird schon alles egal gewesen sein.
Gut.
Boah, du hast immer noch eine Fahne.
Pozwolisz, że się u ciebie prześpię. A, do południa.
Ja, fühle mich auch noch nicht besonders. War heute früh
Prawda, z tym łukiem tak trochę to dziwnie wygląda, bo on jest strasznie olbrzymi. No ale takie to już jest w Gothicu. Właśnie, oczywiście tutaj... A nie, teraz się te ustawienia zachowały, o dziwo. W sensie te do cieni. Dobra, to idę do Adriana, no jak już zacząłem w tym odcinku walczyć, to i skończę. A tak to no nie skupiałbym się na jednej z tych myśli, tylko po prostu poszedł w jedną stronę i co tam się zrobi, to się zrobi przy okazji. Proszę, oto złoto na następną walkę. Kogo mam pobić jako następnego i jak długo będę musiał tym razem czekać, aż jaśnie panowie będą gotowi na walkę? Teoretycznie wcale. Następnym kandydatem mianowicie jestem ja. Aha, ja, dobra. Nie, nie ja jako ja, tylko ja jako Adrian. No w sumie rzeczywiście to jest no logiczne. Oglądałem jak walczysz i wiem, że jesteś dobry. Niestety niewystarczająco dobry dla mnie. Ten się śmieje, kto się śmieje ostatni. Doznałeś przecież obrażeń w poprzednich walkach. Ciosy, które teraz ci zadam, z pewnością nie poprawią twojej sytuacji. Spokojnie, zanim cokolwiek uda ci się zrobić, zbierzesz ode mnie cięgi. Jeśli będę zmuszony, to kończymy tę paplaninę, chcę walczyć, ale masz szczęście. Dam ci chociaż 5 minut czasu, w końcu nie chcę, żebyś potem płakał, że zostałeś zaskoczony. No nie wiem, jak będzie taka opcja, to ja go zaszantażuję, no. Ale wątpię, żeby takie coś się pojawiło. Tak będzie chyba trzeba czekać na Gerarda. Albo potem już zostanę z tą listą do końca gry, no. No dobra, możemy zaczynać. Niech wygra najlepszy. O, on się tak zamachuje.
Jetzt geht's zur Sache.
O, no ale dobra. Tylko jak mnie dziabnie, to po mnie.
Jetzt. Ja, so ist gut. Gar nicht so übel.
Kurde. No trudna będzie ta walka, bo ten jego miecz jest strasznie długi.
Jetzt. Na mach schon.
Ah, nicht schlecht.
A kurde. Ale udało. Ale ciężko jest, bo ten zaułek jest mały w porównaniu do tego jego miecza.
Jetzt.
Ah,
Dobra, trzeba się wycofać trochę.
So ist gut.
hau drauf.
Na, mach schon.
Zeig's ihm.
No chodź.
Na mach schon.
Nicht.
Ajajaj. Walka jest trudna, tak jak mówię, no ale no uda się go pokonać, no. Nie mamy już teraz wyboru. No, zwłaszcza, że dał mi szansę i nie zabił mnie.
Ah, so ist gut.
Kurde. Co ja za wolno zaatakowałem? Chyba tak. No właśnie muszę się lepiej na bok przesunąć, a nie tak odskakiwać do tyłu lepiej.
Jetzt. Na mach schon.
Okej.
Gar nicht so.
No trochę jeszcze ta walka potrwa zdecydowanie, bo no nie jest łatwa. Znaczy, on po prostu długa jest, no.
Jetzt.
Nie tyle, że nie jest łatwa, ale jest długa.
Na mach schon. Na mach schon.
No cóż, no takie są właśnie walki w Gothicu.
Ja, so ist gut.
Ajajaj. No nie, no niestety on ma bardzo, tak jak już mówiłem, on ma bardzo długi ten miecz i to jest jego przewaga po prostu. Ale dał mi szansę, bo nie zabił. Znaczy nie powalił właściwie.
Na mach schon.
Aj. No za bardzo się zbliżyłem pod wpływem chwili.
Jetzt.
Teraz za bardzo znowu go wyminąłem.
Na, mach schon.
Gar nicht so.
Przynajmniej gra się tu szybko wczytuje.
Jetzt geht's.
No ale już Gerardo sobie zostawię na następny odcinek, myślę, bo już będę miał dość raczej walki po tej bitwie. Znaczy po tej walce, bo bitwą może to trudno nazwać.
Jetzt.
Dobra. Aj, ale dał mi szansę znowu. No i życia mu upływa. To jest to dobry znak. No chodź. Adrianku. Dobra, tak bezpieczna odległość jest najważniejsza. No na co czekasz, no?
Już co, miałeś lepszy miecz i co? Pokonał cię taki zwykły bandyta. Złodziejaszek. Znaczy jeszcze nie pokonał, ale zaraz cię pokona, spokojnie. A, dobra, nie ma co zapeszać, ale spokojnie.
Nieźle.
Tylko żebym ja zaraz nie wyszedł z tej areny. Udało się.
Gar nicht so übel.
No z Gerardem już teraz nie będę walczyć. Wziąłbym sobie to broń. Betty. A.
Gar nicht so übel.
No to jest słabe akurat, że tej broni nie można zabierać. No ale dobra, damy. Oddamy mu całego.
Oh Mann, mein Kopf.
No, dein Kopf. Jesteś mi winny 390 sztuk złota, wielki mistrzu. Ale z ciebie drań, wiesz, jaką wyrządzi mi to dziurę w finansach? Zapewne dużą. Dokładnie, a nie mogę brać tego ci za złe. Zarobiłeś je. Został teraz tylko jeden przeciwnik, który będzie z tobą walczył. Kosztuje 350 sztuk złota. Tym razem do wygrania jest miecz. Naprawdę cholernie dobry. Znaczy mogę z nim spróbować w sumie, no. To jest ta flądra. Dziwna. No dobra, spróbujmy z nim może. Skoro i tak już w tym odcinku tak walczymy. Coś tam powiedział, że Gerard chyba, prawda? Już nie chciałem tego oglądać, znaczy nie chciałem tego dialogu słuchać, bo no... Chcę tylko sprawdzić, jaki on będzie dobry. Skoro z Adrianem mi tak źle szło, no choć jeśli bym jemu zadawał krytyki, to nie byłoby tak źle.
Na warte, du Mistkerl.
O, jeszcze on się nie zamachuje się tak. Nie, to ja sobie to rzeczywiście odłożę na kiedy indziej tą walkę. Bo to by bardzo dużo czasu zajęło. Dobra, to w takim razie ja już sobie wybywam stąd. Mam łuk, więc fajnie. Będę mógł się skupić teraz trochę na polowaniu. Jak niedługo też się uda następny poziom wbić, to troszkę się potuczę strzelania z łuku.
Czy ktoś mnie do tego uczył? Ortolf mnie może tego nauczyć może? Nie. On mi za to może sprzedać lekki skórzany pancerz. Stać mnie, ale na razie mam tą kolczugę swoją, dobrze się w niej czuję. Dobra, może nie czuję się w niej dobrze, no ale wystarcza mi. No to idę. Najpierw tam pójdę może w prawo. Co tam, a z tobą już nie ma żadnych problemów, Mateo? Nie. Właśnie idę tam w prawo, bo tam nawet widziałem taki obóz był myśliwych. To do niego bym chciał sobie dojść. Zobaczymy, jak mi w ogóle będzie szło to strzelanie z łuku. A jakoś ja coś go nie mogę wyciągnąć. Mam go na dwójce, a nie działa. Czemu? Czemu to nie działa? Ja się pytam. Naciskam 2 i się nie chce łuk wyciągnąć, cholera. Dziwactwo. Będę musiał zobaczyć, o co chodzi. Na razie tu jest obozowisko. Kurde, napocząłbym sobie, co to tam jest w łuku, ale no nie mogę.
Ich war einer Rotte Keilern auf den Fersen, als sie alle in Flammen aufgingen.
Tutaj coś znikło. O, kurde, wystraszyłeś mnie, magu.
Müsste uns das nicht mehr schockieren.
Isidor.
War trotzdem erschreckend.
Co ty tu robisz, Isidorze?
Diesen verrückten Zauberer lachend von dannen ziehen.
O kurde, zębacz.
Fantastisch war.
On teraz będzie tak za mną kroczył. Przez jakiś czas. No, no nic nie zrobisz.
Nichts zu holen.
Trudno. Dobra, wczytam grę, żeby nie tracić doświadczenia. Nie wiem, o co chodzi z tym łukiem. No naprawdę, naciskam teraz dwójkę i nic się nie dzieje.
Hallo.
Innos zum Gruße, Wanderer. Was führt eure Schritte in diese verödete Gegend?
Ach, ich guck mich nur ein bisschen um.
Hab ich dir schon erzählt, was dieser verrückte Magier neulich
Wer bist du?
Man nennt mich Isidor und ich bin ein Diener Innos. Ich gehorche all seinen Befehlen und ich kann auch dir nur raten, das zu tun, falls du nicht in der Verdammnis Beliars schmoren willst.
Erzählt.
Enos spricht mit dir?
Er spricht zu mir. Innos hat meinen starken Geist auserwählt, um seine weltlichen Angelegenheiten zu klären. Im Traum klärt er mich über Dinge auf, die den normalen Sterblichen verborgen bleiben.
Obwohl,
Was machst du hier?
Ich untersuche diesen merkwürdigen Felsen. In meinem letzten Traum sprach Innos von uralten Göttern, die einst diese Welt beherrschten.
Zauberer lachen von dannen.
Angeblich erlangen sie in diesem Teil der Welt zunehmend an Macht, und ich werde sie erforschen, sie aufspüren und sie letztendlich vernichten.
So, so, Götter vernichten. Mache ich auch immer vor dem Frühstück.
Spotte nicht, du Wicht! Erfüllt von Innos heiliger Flamme ist ein Mensch mächtiger als alles andere. Und wenn du mich aufhalten willst, wirst du diese Macht zu spüren bekommen. Verstanden?
Beruhige dich. Erzähl mir von den alten Göttern.
Die alten Götter waren mächtige Wesen, doch sie waren Monster. Es waren Wesen des Krieges und der Vernichtung. Die wilden Kriegsstämme dieser Gegend verehrten sie in grauer Vorzeit, opferten ihnen Tiere und sogar Menschen. Im Gegenzug erhielten sie Teile der göttlichen Macht.
Habe ich dir schon erzählt, dass dieser verrückte Magier noch
Allerdings waren es keine richtigen Götter, sondern Dämonen, grausige Überreste aus der Zeit der Schöpfung der Welt.
Und was hat dieser Felsen mit den alten Göttern zu tun?
Wie dir vielleicht aufgefallen ist, passt dieser Felsen überhaupt nicht in die Landschaft.
Ich war einer Rotte Keil.
Innos, der einzig wahre Gott, jagte und vertrieb alle alten Götter, verbrannte sie mit seinem flammenden Willen. Bei diesem Kampf wurden große Teile der Landschaft in Mitleidenschaft gezogen. Ich vermute, dass dieser Felsen hier bei einem Kampf herumgeschleudert wurde und schließlich hier einschlug.
Ja, trotzdem
Deshalb erhoffe ich mir neue Erkenntnisse, wenn ich ihn untersuche.
diese verrückten Zauberer lachen von dannen ziehen.
Nette Waffe hast du da. Was ist das?
Das ist eine Kampfschaufel. Sie dient mir einerseits zu Ausgrabungszwecken, andererseits ist sie eine mächtige Waffe gegen vorlaute Viecher und Strauchdiebe.
Klingt interessant, aber warum wehrst du dich nicht mit Magie?
Wollte nur irgendwas von seinem
Nun ja, meistens verbrenne ich meine Feinde mit Innos loderndem Zorn, doch manchmal ist es nicht angebracht und ein ehrlicher Kampf, Mensch gegen Bestie, muss die Entscheidung herbeiführen. Als Magier darf man seine weltliche Hülle niemals vernachlässigen.
Okay, dir macht das Kämpfen also Spaß.
<laughs> Genau. Und es hält den Körper in Form.
Noch mehr Viecher.
Kannst du mir etwas über Magie beibringen? Feuerbälle wie du abfeuern zu können, wäre sicherlich hilfreich.
Du musst dich dein ganzes Leben der Magie zuwenden, wenn du sie beherrschen willst. Man kann das nicht einfach von heute auf morgen lernen.
Hab ich dir schon erzählt, dieser Magier?
Aber wenn du wirklich etwas Magie wirken willst, kann ich dir einige Spruchrollen verkaufen. Die kann man zwar nur einmal anwenden, sind aber trotzdem sehr mächtig.
Das klingt schon mal ganz gut. Zeig mir.
Tylko kulę ognia ma.
Ich war einer Rotte Keiler auf den Fersen.
No dobra.
Warum verkaufst du nur Feuerballspruchrollen?
Weil der Feuerball der mächtigste und flexibelste Zauber von allen ist. Ich selber nutze ausschließlich ihn.
Aber ein einziger Zauber ist doch langweilig. Hast du denn wirklich keine anderen Spruchrollen?
Ja, trotzdem erschreckt
Nun ja, einige habe ich sicher noch von meiner Studienzeit im Kloster.
Zauberer lachen von dannen.
Wenn du willst, kann ich sie dir ab jetzt auch verkaufen.
No.
Nicht alle Tassen im Schrank.
Tylko czemu ognista strzała ma taką ikonę jak coś innego chyba? Takie nóżki ma.
Dabei faselte nur irgendetwas von seinem
Bryła lodu to się może przydać. A sprawdzę, no w końcu mam już 30 zręczności.
Du mieser
Dobra. I myślę, że w tym odcinku to już będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Całkiem przyjemnie mi się grało. No i, no nie, muszę zobaczyć, o co chodzi z tym łukiem, bo mam go założonego, a nie mogę nim walczyć. A w tym odcinku, tak jak mówię, to już na tyle. Ja się z wami żegnam, no i do następnego odcinka.
Schon wieder eins von diesen...
Cześć.
So, das war's mit dir.